Rzecz niezmiernie ważna po instalacji, a niedoceniana, kopia zapasowa Joomla. Kopia zapasowa jest to obraz naszej witryny w momencie tworzenia tejże kopii. Zawiera wszystkie katalogi i pliki naszego CMS-a. Również zawiera bazę danych z tabelami i wszystkimi wpisami do tych tabel. Może tak się zdarzyć, co jest wielce prawdopodobne, że jakiś ważny plik naszej witryny ulegnie uszkodzeniu. Baza danych również może zostać uszkodzona. Witryna przestanie być zdatna do użytku. I tu przychodzi nam z pomocą kopia zapasowa. W kilka chwil zaledwie przywrócimy witrynę do użytku. Tu pamiętać należy o jednym. Witrynę przywrócimy z kopii zapasowej w stanie, w jakiej została zapisana do tej kopii. Czyli jeżeli ostatnią kopię wykonaliśmy rok temu, to przywrócimy witrynę w postaci sprzed roku. Nasuwa się wniosek, warto robić dość często kopie zapasowe, a szczególnie przed aktualizacją do nowszej wersji Joomla albo przed instalowaniem jakiegoś rozszerzenia. Kopię zapasową wykonamy, wykorzystując skrypt instalacyjny Instalatron. Znajdziemy go w panelu zarządzania naszym kontem hostingowym cPanel. Instalatron umieszczony jest na samym dole okna. Przewijamy się na dół. Klikamy w jakąkolwiek aplikację Joomla. I tak to za chwilę będziemy musieli zmienić. Tu klikamy w Moje aplikacje, aby dostać się do wykazu wszystkich naszych zainstalowanych aplikacji. W zestawieniu odnajdujemy aplikację, która nas interesuje, a tu konkretnie nowa22.eu. Dla każdej aplikacji mamy zestaw kilku dostępnych opcji. Aktualizuj do nowszej wersji, jeżeli takowa już jest w Instalatronie. Tu tego nie będziemy w tej chwili robili. Możemy zobaczyć szczegóły danej aplikacji oraz stworzyć kopię zapasową, co nas w tej chwili bardzo interesuje. Po kliknięciu w pozycję Stwórz kopię zapasową rozpoczyna się tworzenie kopii zapasowej. O postępie operacji jesteśmy informowani przez pasek postępu. Po zakończeniu tworzenia kopii zamyka się okno postępu. Aby odnaleźć kopię zapasową, przewijamy się do góry okna, klikamy Moje kopie zapasowe.
Odnajdujemy naszą kopię zapasową. Poznamy ją po pierwotnej lokalizacji, czyli http nowa22.eu oraz po dacie utworzenia. To jest akurat dzisiejsza data. Aby przywrócić kopię zapasową, starczy kliknąć Przywróć tę kopię zapasową. Instalatron wykona całą pracę. Portal zostanie przywrócony do użyteczności.